Chcielibyśmy przedstawić swoje stanowisko w sprawie dzisiaj złożonej do Sejmu tarczy antykryzysowej dwa zero. Dokument, na który musieliśmy bardzo długo czekać, mimo zapewnień premiera podczas konsultacji, które odbyliśmy, że będą nam dokumenty w sprawie tarczy przysyłane najpóźniej na dzień przed posiedzeniem Sejmu. Ten dzisiejszy dokument dotarł do nas na niecałe pół godziny przed zaplanowanym posiedzeniem Sejmu. Posiedzenie Sejmu zostało odsunięte, dwieście pięćdziesiąt stron nowej dokumentacji, średnio pół minuty na przeanalizowanie jednej strony tego, co rząd nam dzisiaj przysłał, żebyśmy uchwalili lub przynajmniej o tym dyskutowali. Co znajdujemy w tej tarczy? Ogromna większość tekstu to łatanie luk. Pokazuje to, że mieliśmy rację, mówiąc, że poprzedni dokument był przygotowany na kolanie, był tarczą biurokratyczną, tarczą tworzącą nowe, nieprzemyślane procedury administracyjne. Dziś przychodzi pierwsza łata na ten niedoskonały produkt, który ponad tydzień temu przeszedł przez Sejm. Głównie łatanie luk, uzupełnianie, łącznie z uzupełnianiem błędów redakcyjnych. Jesteśmy zdania, iż polscy przedsiębiorcy nie uzyskają satysfakcjonującej pomocy. Dopóki rząd nie zwróci się w kierunku myślenia, które prezentuje Konfederacja i bezinteresownie podpowiada rządowi, żeby z tego myślenia skorzystał. Myślenia, że rdzeniem pomocy dla przedsiębiorców powinna być pomoc automatyczna, ulżenie w kosztach stałych, nie żadne procedury na wniosek. Analogicznie z pomocą dla pracowników. Dopóki rząd tego nie zrozumie i dopóki rząd będzie skoncentrowany na tworzeniu narzędzi skomplikowanych, narzędzi, które pogrążają i przedsiębiorców, i nas tutaj wszystkich posłów w Sejmie w morzu papierów, które trzeba analizować, opiniować, wypełniać, do tego momentu działania rządu będą raczej kryzys pogłębiać niż jemu zapobiegać. Poproszę teraz o głos przewodniczącego naszego koła, Jakuba Kuleszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dzisiaj będziemy udawać, że bierzemy udział w procesie legislacyjnym. Będziemy udawać po pierwsze, że mamy na coś wpływ. Tak jak wczoraj zdecydowaliśmy, że nowelizacja kodeksu nie wejdzie pod obrady. Kilka godzin później weszła druga wersja. Nie mamy wpływu. Będziemy udawać, że wiemy, nad czym głosujemy. Tak w pół godziny po otrzymaniu dokumentu zdążyliśmy przeanalizować ponad dwieście stron zmieniających ponad sześćdziesiąt ustaw i odnieść się do tego merytorycznie. Będziemy udawać, że nad czymś głosujemy. Bo oczywiście wszystkie trzydzieści dziewięć poprawek do pierwszej tarczy, które zgłosiła Konfederacja, zostały z automatu odrzucone. Pomiędzy zgłoszeniem poprawek a głosowaniem była godzina, dwie. Doszło do tego, że zanim dostaliśmy scenariusz głosowania, treść poprawek, no to już nad nimi głosowaliśmy.
Będziemy udawać, że rozumiemy to, nad czym głosujemy. Tak jak po pierwszej tarczy antykryzysowej, tej papierowej tarczy, rząd musiał opublikować podręcznik składający się ze stu siedemdziesięciu dwóch stron, który dalej nic nie wyjaśniał. Dalej nie wiadomo było, czy na przykład składki ZUS po stronie pracownika też są umarzane. W tej całej farsie musimy wziąć udział, ponieważ no, rząd nie chce pokazywać, że tutaj rozporządzeniami wszystko zmienia, tak jak rozporządzeniami zakazuje nam wchodzić do lasu, tak jak rozporządzeniami zamyka nam całą gospodarkę i w tym spektaklu musimy wziąć udział, ale absolutnie jako opozycja, czy zagłosujemy za, czy się wstrzymamy, czy zagłosujemy przeciw, nie będziemy mieli na kształt tej tarczy żadnego wpływu. Co więcej, nasze błagania, które idą za błaganiami przedsiębiorców, pracowników, by w dobie kryzysu e, zamiast wprowadzać nowych biurokratycznych mm, procedur, ulżyć w kosztach stałych, ulżyć w zusie i przynajmniej tutaj nie dokładać pracodawcom, no nikt tego nie, nie słucha. Zamiast tego mamy kolejne odsłony biurokratycznej tarczy, objawiające się w kolejnych artykułach. W tej drugiej tarczy mamy na przykład nowy artykuł piętnaście Z Z Z Z Z X. No oczywiście odniesiemy się, zapytamy się z mównicy pana premiera, czy tam przypadkiem nie ma błędów w numeracji, no bo chyba tylko tyle możemy w pół godziny przeanalizować te dwieście stron. Pan, pytania. Czy mają państwo pytania?
Ja chciałem zapytać Arkadiusz Wierzuk, T V N dwadzieścia cztery, o ten projekt zmiany konstytucji w sprawie wyborów prezydenckich. Czy państwo go poprzecie, czy nie? Bo wczoraj wieczorem się pojawił.
Który projekt zmiany?
No, projekt pana Gowina, tak? Właściwie no,
O, proszę powtórzyć nazwisko, przepraszam. Czyj, czyj projekt?
pana y, wicepremiera Jarosława Gowina.
O!
Właściwie Porozumienia.
Ale zajmujmy się tym, co aktualne, a nie tym, co przebrzmiałe w polskiej polityce.
Co? Nie, ale proszę poważnie się odnieść do tego, co jest oficjalnie.
No my się bardzo poważnie do tego odnosimy. Właśnie nasz kandydat prezydencki Krzysztof Bosak jako pierwszy zwraca uwagę na to, że jest niepodobieństwem dotrzymać warunków procedury prawnej kodeksu wyborczego w założonym kalendarzu wyborczym. To właśnie Krzysztof Bosak pierwszy, chociaż nie będąc osobiście zainteresowanym w tym, żeby wybory były przesuwane w czasie. My akurat Konfederaci nie narzekamy na problem z kontaktem z naszymi wyborcami za pośrednictwem narzędzi komunikacji elektronicznej. To jest nasze naturalne środowisko. No ale w tej sytuacji, kiedy kampania wyborcza w realu została de facto zamrożona, zatrzymana, z wyłączeniem jednego tylko, jedynie słusznego kandydata, który non-stop kolor tę kampanię prezydencką jako prezydent Rzeczypospolitej prowadzi. W tej sytuacji no przede wszystkim wypada nam podporządkować się temu dyktatowi Brutalnemu dyktatowi większości parlamentarnej. My nie chcemy wychodzić na mazgajów i nie chcemy, nie chcemy, szanowni państwo, upominać się bez końca o to, co dla jednych będzie po prostu szacunkiem dla prawa, no ale inni to interpretują jako jakieś tam skrupulanctwo proceduralne. Już o tym nie mówię. W takich warunkach, jakie są, nasz kandydat Krzysztof Bosak jest gotów prowadzić kampanię aż do ostatniego jej dnia, jakikolwiek termin, termin zostanie podyktowany, ale, i to najważniejszy komunikat także dla państwa, my się dopominamy o debaty wyborcze.
Czyli nie popieracie tego projektu?
Debaty.
Nie popieracie.
My w ogóle, my w ogóle, szanowny panie redaktorze, po tym, kiedy właśnie taczkami wyrzuca się tutaj do zsypu na śmieci wszelkie poprawki do wszelkich aktów prawnych, jak każdy głos rozsądku, wezwania do tego, żeby szanować prawo takie, jakie jest. My, owszem, jesteśmy gotowi sprostać wyzwaniom wyborczym w każdych okolicznościach. Dopominamy się debat, debat. Skoro nasz kandydat nie może brać codziennie, jak to było już pięknie rozpoczęte, nie może brać udziału w spotkaniach wyborczych z rosnącymi tłumami wyborców Konfederacji, wyborców Krzysztofa Bosaka, no to bardzo prosimy o czas w prime time po to, żeby kontrkandydaci mogli się skonfrontować z naszym najlepszym kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej.
A po tym wczorajszym głosowaniu, jak panowie sobie wyobrażacie to głosowanie korespondencyjne? Jak to będzie wyglądało? Czy w ogóle da się to zorganizować?
Szanowny panie redaktorze, <laughs> no, zwracaliśmy na to uwagę. My, my kiedy zwracamy uwagę na to, że procedura wyborcza, procedura głosowania nawet tutaj na poziomie Sejmu przy Wiejskiej nie działa, że to głosowanie tabletowe szwankuje, no to jesteśmy właśnie wyszydzani i, i wyłącza nam się mikrofon, po czym nawet partia, partia rządząca, większość parlamentarna okazuje się ma z tym jakieś kłopoty, ktoś tam się zgłasza z żądaniem reasumpcji głosowania. No więc skoro to szwankuje na tym poziomie, to nie dziwi nas, że do poczty skierowano wiceministra obrony narodowej. Pytanie, pytanie, jak on rozegra tę batalię. Prawo, które w istocie pozostaje nieprecyzyjne w szczegółach. Skrzynki mają być zaprojektowane specjalnie, jak czytamy, na tę akcję wyborczą. Akurat pan minister Sasin, ciekawe dlaczego, ma zadecydować osobiście, co ostatecznie wejdzie w skład tych pakietów wyborczych. To ciekawy szczegół, nie wiem, czy państwo to widzieliście, że, że minister aktywów narodowych będzie decydował, co tam jeszcze dołoży. Może na przykład dołoży jakąś broszurę o tym, jak rząd świetnie radzi sobie z w walce z koronawirusem. Wszystko tam może dołożyć do tego pakietu. To jest, szanowni państwo, my popadamy w, w szyderstwo i sarkazm, odpowiadając na wasze pytania. Trudno tego uniknąć, ale wierzcie nam, że wcale nas nie cieszy ta postępująca deprecjacja, dewaluacja prawa i najwyższych organów władzy Rzeczypospolitej. Dlatego, że, że może tak to podsumujmy, że to, co się dzieje, to jest nawigacja w kierunku katastrofy, katastrofy państwa, dlatego że katastrofą byłoby doprowadzenie do aktu wyborczego, którego legalizm ktokolwiek mógłby zakwestionować. A myślę, że w tak stworzonych okolicznościach bardzo będzie o to łatwo, co nas nie cieszy. My ostrzegaliśmy, my konstatujemy, że to jest niebezpieczne dla państwa. Dziękujemy za uwagę.